Na Skype'ie jest już z nami aktorka i wokalistka Patricia Kazadi. Witaj, Patrycjo.
Witaj, Paulina, cześć.
Patrycjo, powiedz mi, jak ty znosisz ten czas?
Ja jestem w domowej izolacji już dwa miesiące, ponieważ ja rozpoczęłam kwarantannę troszkę wcześniej e, i przechodziłam, myślę, już wszystkie możliwe etapy radzenia sobie z tą sytuacją.
Mhm.
Był etap pierwsze dwa tygodnie, kiedy hmm, uznałam, że to jest bardzo przyjemne posiedzieć w domu, mieć czas na rzeczy, na które zazwyczaj nie mamy czasu. Potem nastąpił etap takiego po-, powolnego smutku, bo y, były moje urodziny, były mojej siostry urodziny, były dziewięćdziesiąte urodziny mojej ukochanej babci.
Mhm.
Więc wiesz, te łączenia tak zwane konferencyjne były fajne przez pierwszy tydzień, dwa, a później zaczęło tych bliskich osób brakować w tych ważnych momentach, chciałoby się być z nimi. A teraz chyba mam etap akceptacji, że po prostu jest jak jest.
Mhm.
Wiem, że te, ta kwarantanna będzie teraz ulegać modyfikacjom, więc jestem bardzo ciekawa, jak to nowe życie będzie wyglądało, bo normalne życie to wróci nie wiadomo kiedy.
Będzie wyglądało.
Więc na razie mamy tą nową rzeczywistość, w której trzeba się odnaleźć i jakoś to wszystko e, poukładać sobie.
Mhm. Patrycjo, właśnie wspomniałam o tym, że kwarantanna od kilku dni nabrała dla ciebie zupełnie innego znaczenia, ponieważ w piątek premierowo wystartował wasz serial.
Jezu, chłopaki, ogarnijcie się, naprawdę, koniec tego. Ja się muszę wyspać przed jutrem. To jest tylko czternaście dni. Koniec. Po tym, jak usłyszałam, kto jest w obsadzie, czyli Mikołaj Roznerski, Tomek Bednarek, jak zobaczyłam scenariusze, świetnie napisane, bardzo fajne, przyjemne dialogi, ale z przesłaniem.
Mhm.
Spodobała mi się też moja postać, nie ukrywam, że troszeczkę też miałam wpływ na to, jaka ostatecznie jest, bo dodałam swoje jakieś tam pomysły. To uznałam, że jest to fajne doświadczenie i warto spróbować.
Nie? Iza, ale nie ma takiej, ale nie ma takiej opcji, w ogóle mnie w to nie wrobisz. Nie, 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 nie.
Iwo, to tylko parę dni, no siostrze nie pomożesz.
Iza, ale ja... Ale ja nie mam miejsca. Czasu nie mam. Nie mam, nie mam, ja, ja niczego nie mam. Nie mam. Nie, nie mam niczego, nie, nie, nie mam. Mam.
Iwo, no ja teraz też nie mogę. Ja mam teraz dietę oczyszczającą, sesję duchową i, i ja nie, nie mogę być blisko zarazków. On był na jakiejś konferencji, ma przymusową kwarantannę. Jeżeli zatrzyma się u mnie, to ja też będę musiała, a, a ja nie mogę teraz, no. Ja teraz muszę się relaksować tu. Rozumiesz?
Sorry, Izka, ktoś przyszedł.
No i...
Muszę kończyć.
Chociażby patrząc na to, co się dzieje na moich social mediach, bo y, od jakiegoś czasu bardzo się y, aktywnie zaangażowałam w nagrywanie śmiesznych filmików.
Siedzimy, nic się nie dzieje. Nuda. Nuda po prostu, przerwa jaka czy co.
Nie jest to coś, co robiłam wcześniej, mimo że bardzo lubię się śmiać. Moi znajomi zawsze żartują, że jestem małym komediantem, bo uwielbiam robić jakieś żarciki czy, czy komediowe swoje stand-upy tak zwane. Więc ludzie mnie znają tak prywatnie, ale zawodowo nie byłam chyba znana od tej strony, że robię śmieszne dowcipy czy, czy, czy filmiki. I zaczęłam je wrzucać właśnie, żeby troszeczkę pomóc sobie, wyjść z tych negatywnych myśli, nie skupiać swojej uwagi na, no, na non-stop dostarczanych nam informacjach, wiadomościach, negatywnych, y, przykrych y, y, jakby liczbach, które non-stop słyszymy. Tylko skupić swoją uwagę na czymś kreatywnym, na czymś nowym i czymś, co okazało się w miarę postowania, sprawia też przyjemność moim odbiorcom, więc, więc bardzo się w to wdrożyłam i staram się codziennie albo co drugi dzień wrzucać filmik z pozytywnym jakimś nastawieniem, z, z czymś śmiesznym, po prostu prostym.
Mhm.
Cześć Zosiu, Patty z tej strony.
Mhm. Cześć!
O, cześć Alinko!
Cześć, Zosia!
Alinko, tak na ciebie czekałam.
Ja też czekałam i mam wam wszystkim coś do pokazania. Będziecie zaskoczeni, Zosia była. Byłaś zaskoczona? Tak. Uwaga! Trzy, cztery.
O, Alinko!
Mhm. Chciałabym jeszcze poruszyć ten temat filmików, które właśnie umieszczasz na Instagramie, bo tak naprawdę one są w większości dopracowane do perfekcji. Ja jestem pod wrażeniem tego filmiku Beauty, gdzie ty spotykasz się z kilkoma koleżankami i naprawdę wiesz, to trzeba mieć pomysł i super wykonać.
Akurat w tym pomyśle e, dużą rolę też zagrała Joasia Opozda, bo Joasia Opozda wpadła na pomysł tego filmiku i ja to wszystko zebrałam do kupy i zmontowałam, ale bardzo fajnie to wyszło. Myślę, że naj, najwięcej czasu, jeśli chodzi o montaż, zajął mi filmik z, Jul, z Julią Wieniawą. Zrobiłyśmy, odtworzyłyśmy scenę z kultowego filmu Wredne dziewczyny. No i to rzeczywiście zajęło mi trzy godziny zmontowanie tego, bo trzeba było dopasować każdy kwadracik do dźwięku, a każda nagrywała u siebie w domu, na innym sprzęcie i do innego podkładu, więc trzeba to było wszystko jakoś synchronizować, ale sprawia mi to dużo radości, kiedy potem to jakby wychodzi na, na, na światło dzienne i mam nadzieję sprawia trochę uśmiechu na twarzach innych, bo w tym okresie trudnym bardzo łatwo jest popaść w depresję, bardzo łatwo jest zamartwiać się co dalej. My też nie wiemy co dalej.
Who is? Who's this? Gretchen. Right. Hold on.
Oh my god, she's so annoying.
Nikt nie wie.
Nikt nie wie. Ja nie chcę nawet, ym, wiesz, myśleć o tych ludziach, którzy na przykład, wiesz, naprawdę żyli od wypłaty do wypłaty i w tym momencie y, mają na utrzymaniu nie tylko siebie, ale na przykład swoich najbliższych, rodzinę, dzieci.
Mhm.
Nie wiem, nie wiem, co oni muszą czuć, nie chcę nawet, aż mi się, wiesz, łzy natychmiast napływają do oczu. Nie chcę się zastan- nawet zagłębiać w to, bo to, to można po prostu oszaleć i, i, i nie chciałabym zobaczyć sytuacji, gdzie ludzie naprawdę będą y, robić okropne rzeczy z desperacji.
Mhm.
Więc y, staram się pomóc jak najbardziej mogę, nastawiać wszystkich pozytywnie, y, starać się żyć tu i teraz, bo nie mamy wpływu na to, co się wydarzy. Czytając te wszystkie informacje, naświetlając swoją głowę, swoją głowę tymi negatywnymi wiadomościami, nie przyspieszymy procesu y, y, pandemii y, i nie wymyślimy szczepionki. To nie jest nasze zadanie, więc musimy się po prostu uspokoić i postarać każdy dzień, wiesz,
Mhm.
traktować po kolei jako jeden.
Imagine all the people living for today. You imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. No religion too.
To dla nas też ogromna nauka, no i właśnie teraz w sieci pojawia się mnóstwo różnego rodzaju challenge'y. Ty masz takie dwa challenge, które trwają już od dłuższego czasu, między innymi o to, żeby właśnie o siebie dbać.
Tak. Ja mam Self-Care i Self-Love Challenge. Już zaraz będzie rok, w maju. Co więcej, mam w planach jakby przekształcić to na rozmowy z ludźmi i stworzyć taki segment na I G T V. Będzie też książka, nie ukrywam, na temat Kazadi Self-Care Challenge, bo to jest challenge, który zaczęłam od siebie, ale mam nadzieję, że pomógł wielu osobom i mam nadzieję pomoże jeszcze większej liczbie osób. E, O co chodzi w moim challenge'u? O to, żeby pokochać siebie, zadbać o siebie na każdej płaszczyźnie, od wewnątrz, od zewnątrz, duchowo, fizycznie, e, uczuciowo też. E, Popełniamy wiele błędów, nawet nie mając świadomości, krzywdzimy siebie. E, Zgadzamy się na różne zachowania wobec nas, ale też wobec siebie, które są bardzo krzywdzące i myślę, że warto o tym rozmawiać. Wiele kobiet i mężczyzn w Polsce ma mnóstwo kompleksów, nie docenia siebie, nie dba o siebie, zawsze stawia siebie na ostatnim miejscu, dbając o wszystkich innych, a nie o swoje uczucia. I tak na dłuższą metę nie da się funkcjonować, więc, więc myślę, że warto o tym rozmawiać.
Zwłaszcza, że teraz to jest dobry czas, bo, bo mamy czas, aby po prostu na sobie skupić i, i też właśnie coś dla siebie chociaż raz dziennie dobrego zrobić, prawda?
Tak. Tak, no.
To jest jedno, i to fajnie, że o tym mówisz, bo to jest jedno z zadań w challenge'u, żeby sobie codziennie coś dla siebie zrobić.
To widzisz,
To może być mała rzecz, naprawdę. Jak, nie wiem, posłuchanie ulubionej płyty, um, <laughs> jak nie było pandemii, no nie wiem, pójście na spotkanie z przyjaciółką, prawda, czy y, zjedzenie ulubionego deseru. Jakby to każdy ma, ma coś innego, ale jakąś małą przyjemność z każdego dnia wyciągnąć, to jest podstawa.
ja sobie zrobiłam w takim razie przyjemność rozmową z tobą. <laughs> Bardzo ci za to spotkanie dziękuję.
Ja dziękuję, Paulina. Dzięki.
Imagine all the people living life in peace. You, you may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. Hope someday you will join us, and the world will be as one.